W sobotę 27 maja na placu Chopina spotkali się mieszkańcy Puław oraz wszyscy, którzy chcieli upamiętnić pierwsze wybory samorządowe z 1990 roku. Sami organizatorzy zwracali uwagę na to, jak wielką wagę miała ustawa ustanawiająca instytucje samorządów.
Dziś obchodzimy 33. rocznicę pierwszych wyborów do rad gmin i w takim dniu warto przypomnieć, jak ważną rolę w naszym kraju odgrywa samorząd i jak niezwykle ważne jest to, aby zadania samorządu nie były ograniczane, ponieważ samorząd wspólnie ze swoimi mieszkańcami, z lokalną społecznością decyduje o tym, co dla mieszkańców jest w danym momencie najważniejsze i co poprawia też warunki życia, ale także buduje tą taką wspólnotę społeczeństwa obywatelskiego. Dlatego nie możemy zapominać o tym dniu, bo reforma samorządowa była jedną z najbardziej udanych reform w naszym kraju. Jako samorządowiec wieloletni wiem, jak niezwykle ważne jest to, aby wspólnie z mieszkańcami, którzy wybierają samorządowców, decydować o ich priorytetach, ale także aby mieszkańcy wiedzieli, że wybory samorządowe to klucz do budowania przyszłości dla nich w miejscu zamieszkania, dla ich dzieci, wnuków. Dlatego powinniśmy dzisiaj absolutnie przypominać o tej rocznicy.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?